Cześć. Nie było mnie tutaj raptem w sumie dwa tygodnie. Nastąpiły u mnie małe zmiany, jeżeli chodzi o sprzęt. Zamówiłem w sumie z Decathlonu plecak Forclaz siedemdziesiąt, siedemdziesięciolitrowy, czyli jak jeździłem wcześniej z, ze zwykłym plecakiem i z torbą podróżną, tak teraz, teraz będę ciorał ten plecak. Pokażę. O. Te troki na dole robiłem sam. To jest zwykła linka gum-, ogumowana, rozciągliwa, kupiona w markecie budowlanym. Zrobiłem je właśnie po to, żeby można było coś włożyć pod spód, tak jak w tym przypadku to jest karimata. No, górne były, u góry, u góry jest plandeka. Plecak wypchany, bo tak jak mówiłem, no to jest typowo takie, no przynajmniej na razie, sprzęt taki, że tak powiem, budżetowy. W najbliższej przyszłości pró-, planuję kupić zestaw, że tak powiem, garnków razem z kuchenką i, e, spalnikiem. Nie zawsze można palić ogień, a są teraz, tak jak są susze teraz, no, no nawet nie warto czasami ognia rozpalać. Później chcę kupić namiot, też nie za drogi, na jakieś wypady takie krótkie, żeby sprawdzić, czy jest lepiej spać w hamaku, czy w namiocie. Później śpiwór, już taki powiedzmy lepszy. Wiadomo, że to wszystko potrzeba czasu, trzeba to pozbierać, ale, ale damy radę. Zaczynamy rozkładanie. Zaczniemy od hamaku, hamaka. W plecaku mam go na samym dole, więc spróbuję wyjąć na razie tylko hamak, rozłożyć. Hamak jest w worku kompresyjnym. Kupiłem worki kompresyjne właśnie trzy. Dla z tego względu, że mam, że jeżdżę, że tak powiem, z takim śpiworem typowo marketowym. No i zajmowałby mi w plecaku prawie całe miejsce. Czyli porównamy zapakowany śpiwór w oryginalny pokrowiec i zapakowany śpiwór w worek kompresyjny. Mam nadzieję, że mi się nie wysypie nic z tego plecaka. Wyjmujemy i rozkładamy.
Posortujemy te patyki. Większe, grubsze na bok. Tą taką drobnicę, można powiedzieć. Taką drobnicę zostawimy na rozpałkę. Jak widzicie, wszystko jest suche, się moment będzie wypalało. Dlatego trzeba będzie pomyśleć naprawdę o jakimś grubszym drzewie na noc. Jeżeli nie będzie burzy, będziemy chcieli posiedzieć. Albo żeby ten ogień się palił przynajmniej do momentu, kiedy nie pójdziemy spać. Druga próba nieudana. Trudno, przechodzimy do kory brzozy. Że tu nam pójdzie lepiej.
Jak widać, tu poszło dużo szybciej. Brzoza była sucha. Polecam. Jak ktoś lubi las, lubi tak sobie siedzieć, jeździć, ma tylko możliwość, naprawdę polecam. Ja sam zaczynam dopiero. Biłem się dzisiaj z myślami, żeby jechać, nie jechać, jechać, nie jechać. Mówię, kurczę, cały tydzień człowiek pracuje, sobota. Można odpocząć, odespać, spędzić czas z rodziną. No ale przyjechałem. No nie daruję, muszę z tymi patykami powalczyć. Ale przywiozę też ze sobą kawałek sznurka takiego jutowego. Spróbujemy to zrobić. Chyba nawet zaraz dzisiaj jeszcze chciałbym zrobić bawełnę paloną. Spróbować to zrobić. Mam takie pudełko po perfumach starych, metalowe. W domu pociąłem już koszulkę. Wrzucę to zaraz do ognia. Spróbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Takie kawałki mniejsze, większe, pocięte. Powrzucam je luzem. Nie chcę rzucać za dużo, ale, ale trudno. Pudełko jest duże, może się uda. Jak nie, no to będę wiedział, że mam kłaść nawet na takie duże pudło mniej. Dobra, może starczy. Teraz spróbuję zrobić dziurkę.
Widać? Widać dziurkę na przelot. Ogień niech się rozpali. Wkładamy do ognia i czekamy, patrzymy, co się dzieje. Wtedy zobaczymy, co, co z tego wyszło. A mam nadzieję, że coś wyszło. Mam nadzieję, że pudełko już ostygło. No to patrzymy, co z niego, co nam z tego wyszło. Mamy. Mamy bawełnę. Widać. Jedna mała iskierka. Zobaczcie, co się, zobacz, zobaczcie, co się dzieje. Od jednej małej iskierki. Czyli palona bawełna nam się udała. Jestem zadowolony z tego powodu. Mam więcej pociętych, ale zgapiłem sprawę i nie, nie wziąłem pojemnika, do którego można odłożyć paloną bawełnę. Wypijemy jeszcze ciepłą herbatę i skoczymy już chyba do hamaku. Tak wygląda mój, moje obozowisko dzisiaj.
Hamak, ten co był, hamaczki na biwaczki, plandeka, tutaj wisi morka, tam woda. O, tak dzisiaj będziemy spać. Napijemy się jeszcze dzisiaj herbatki z igieł wywaru, z igieł z sosny. To już mam nalane. Witamina C. Tak się odwrócę. Powoli przymierzam się do, do spania. Jeszcze ognisko. Ognisko jeszcze jest. Tam lampka świeci. Prosto w oczy. Podłożę chyba na noc trochę grubszego drzewa, zanim nie zasnę, żeby to się troszeczkę jeszcze popaliło. Chociaż dużego ognia też nie ma co robić, bo tutaj są drzewa, suche gałęzie, żeby to się nie zajęło mi w nocy, bo będzie jazda. Mam co prawda yy, wodę, bo przywożę ze sobą wodę do gaszenia. Średnio to jest około dziesięć litrów. Dwie bańki piątki. Jak tu przyjeżdżam, to ze sobą biorę. Plus oczywiście tak około dwóch litrów wody normalnie do picia, tam do zagotowania czegoś. I w sumie to tyle chyba na dzisiaj. Widzimy się rano. Witam. Nockę mamy za sobą. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale las już nie śpi. Spałem dzisiaj w samej tej koszulce. To jest koszulka z Decathlonu, z wełny merino. Tak jak tam widać za mną, całą noc spałem tak. Tu mam podwieszony plecak. O, będzie widać lepiej. Podwieszony plecak, pokrowce od karimaty. Tu widać śpiwór, sam hamak. I tak było rozstawione cały czas. Tam reklamówka z jedzeniem. Tam woda, która służy mi do mycia. Miałem miłą niespodziankę rano. Jak się obudziłem. Nie zdążyłem tego nagrać, ale mała wiewiórka skakała po drzewach. <clears throat> Dosłownie zaraz przy moim hamaku.
Zaraz przy moim hamaku <clears throat> naprzeciwko przywitały mnie dwa ptaki, które się kłóciły. Latały cały czas <laughs> z gałęzi na gałąź i mówię, kłóciły się ze sobą. Nawet człowiek nerwa nie ma, jak tak staje. Siądziesz na spokojnie, popatrzysz, porozglądasz się. W nocy, w nocy miała być burza, ale nie było. Noc była w miarę ciepła. Noc była w miarę ciepła. Nad ranem się zrobiło chłodno. No ale to dlatego, że już wiatr się zaczął zrywać. Znaczy zrywać, powiewać. Ogarnę się i biorę się za śniadanie. Widziałem na jednym filmiku, że jak mamy taki żar jak tutaj, to wystarczy z krzesiwem skrzeszać trochę iskier na takie niedopałki takiego drzewa i rozdmuchać to razem z drobnymi patyczkami. Tu drobnych patyczków jest troszeczkę, jakieś jeszcze suche igły są. Czyli można powiedzieć, że z samego żaru też się da rozpalić ogień. Zwłaszcza tak jak teraz jest sucho. Nie trzeba się dużo męczyć.
Zaraz padnie mi bateria, więc nie wiem, czy się wszystko nagra. Ale tak jak mówiłem, uczę się tego wszystkiego. Tu mam polar, w którym spałem. Spodnie, tu bluza, która, którą wziąłem na wszelki wypadek. Tu bluza na długi rękaw. Zapowiadali burzę, więc się zabezpieczyłem trochę. Koszulka. Jeszcze jedna na krótki rękaw. I to w sumie z ubrań tyle. Sezamki. Tak na przegryzkę. Kijek do selfie. Plecak jest wypchany, mam w kieszeniach naładowane po boku. Ale zapiął się bez problemu. Teraz dołożę tutaj na górę jeszcze butelki. Wejdą. Papier życia do kieszonki z boku. Patelnia. Miałem zostawić ją tutaj, ale stwierdziłem, że jednak chyba ją zabiorę. More to oczywiście ze sobą. Nerkę. Picie wezmę w rękę. Zostało nam jeszcze do spakowania. Właściwie teraz to do przytroczenia. Plandeka.
Tak jak przyjechała, tak pojedzie, czyli na górze plecaka. No i zabieramy teraz tylko karimatę, składamy, chowamy pod plecak na dół. Kroki, które robiliśmy, i to wszystko. Tak jak mówiłem, już spakowany. Dzięki. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.